Ludzi, sukcesach również sportowych. Porozmawiamy bowiem o projekcie Szkoła Równych Szans, programy rozwojowe szkół. To projekt realizowany na terenie tego regionu, oczywiście współfinansowany ze środków europejskich. Pani Wiesława Rolewicz, dyrektor Szkoły Podstawowej w Rudzie Wolińskiej, jest z nami. Można powiedzieć, pani dyrektor, że środki unijne dla was to wielka szansa, szansa, którą wykorzystujecie?
Jest to ogromna szansa. Od 2 lat jesteśmy realizatorem programu unijnego Szkoła Równych Szans. Dla małej szkoły takiej jak nasza jest to ogromne osiągnięcie, ponieważ pozyskanie dodatkowych środków zewnętrznych jest niemalże takim wymarzonym prezentem. Możemy realizować szereg zajęć pozalekcyjnych. Zatrudniliśmy specjalistów, psychologa, logopedę, terapię sensoryczną prowadzimy. Zakupiliśmy szereg pomocy dydaktycznych. Dzieci wyjeżdżają na liczne wyjazdy i kilkudniowe wycieczki. Poznają właśnie walory przyrodnicze i historyczne Polski. To jest naprawdę dla nas ogromnie cenne doświadczenie. No i sukcesy, które mamy, myślę, że dzięki tym środkom właśnie uzyskujemy.
Wspomniała Pani o terapii sensorycznej. Z nami jest Pani Marzena Krasnodębska. Rzeczywiście jest tak, że mamy dzisiaj coraz więcej dzieciaków z objawami dysfunkcji integracji sensorycznej. Co to dokładnie oznacza?
Dokładnie. Integracja sensoryczna jest to proces, w którym układ nerwowy odbiera informacje za pomocą zmysłów. Zmysłu smaku, węchu, wzroku, słuchu, równowagi, czucia ciała, dotyku. Te wszystkie informacje są rejestrowane i dzięki nim możemy wykonywać różne czynności. Do podstawowych objawów zaburzeń integracji sensorycznej zaliczamy m.in. problemy z koncentracją. Dzieci bardzo szybko rozpraszają się, mają trudności z przepisywaniem informacji z tablicy, z pisaniem ze słuchu, nie potrafią usiedzieć w miejscu, tak? Podskakują, kołyszą się na krzesłach, a wręcz podpierają głowę ręką bądź kładą się na ławce. Mają problemy z równowagą, bardzo często potykają się, trudno im jest ustać, usiedzieć w jednym miejscu, bardzo często mylą prawą stronę ciała z lewą. Jednak o zaburzeniach możemy mówić wtedy, gdy pojawi się więcej niż jeden z objawów, o których wcześniej mówiłam. I wtedy warto zgłosić się do wykwalifikowanego terapeuty na specjalistyczne badanie.
Specjalistyczne badania, w następstwie również zajęcia i warsztaty, ale dobrą, bardzo dobrą nawet terapią jest sport. Najlepiej wie o tym pani Anita Andrzejczuk, Publiczne Gimnazjum w Poświętnem. Jak wy właśnie poprzez sport próbujecie wpływać na doskonały rozwój młodzieży na tym terenie?
Ja myślę, że taka działalność sportowa w naszym gimnazjum jest porównywalna nawet z taką działalnością gimnazjum o profilu właśnie sportowym. I jeżeli chodzi o naszą szkołę, to myślę, że to przede wszystkim będzie Liga Piłki Siatkowej, która została 2 lata temu powołana przez jednego z naszych kolegów. Mamy również, odbywają się systematycznie również treningi w piłkę nożną dziewcząt i chłopców. I tutaj chciałam właśnie podkreślić te dziewczęta, ponieważ dziewczęta, które grają w piłkę nożną w gimnazjum, myślę, że to jest taki ewenement, także myślę, że to należy podkreślić i tutaj, <laughs> prawda?
To prawda.
No i przede wszystkim wyjazdy. Tych wyjazdów mamy sporo. Wyjeżdżamy właśnie na basen, uczymy się pływać i korzystamy ze wszystkich możliwych wyjazdów na maratony, biegi różnego rodzaju.
I są sukcesy, chwalimy się.
I tu tak, są sukcesy. Drodzy Państwo, i tutaj naprawdę ogromny sukces, ponieważ tak naprawdę każdy wyjazd to jest medal. Jest to złoto, srebro, brąz, w zależności, prawda, od kondycji naszych uczniów. Natomiast chciałam powiedzieć, że dajemy możliwość wszystkim dzieciakom takich wyjazdów. Wszyscy, którzy po prostu chcą, korzystają z tych wyjazdów. I mówię, są ogromne sukcesy, ogromne naprawdę naszych dzieciaków. Tak.
Tylko pogratulować, a z nami jest też Mariusz Kujawski, zespół szkół w Dębem Wielkim. Wy z kolei postawiliście na warsztaty z asertywności, radzicie, jak radzić sobie ze stresem. Dlaczego właśnie takie zajęcia?
Zgadza się. No, ze względu na fakt, że oprócz pozyskiwania samej wiedzy bardzo ważny jest taki rozwój emocjonalny i społeczny dzieci, przede wszystkim, co owocuje przede wszystkim w przyszłości, jest takim no, niemierzalnym w żaden sposób krokiem, który możemy dać. Oprócz tego mamy jeszcze masę różnych dodatkowych zajęć poza samymi warsztatami. Chociażby próbujemy przybliżać dzieciom historię w taki sposób bardziej przystępny niż tylko bardziej poprzez zapraszanie grup rekonstrukcyjnych.
Jaki?
Przyjeżdżają grupy, które prezentują nam poszczególne epoki w taki żywy sposób. Na przykład ostatnio mieliśmy okazję gościć grupę rekonstrukcyjną, która przybliżała nam rycerstwo średniowieczne. Dzieci mogły przymierzyć zbroję, potrzymać miecz, spróbować walki, tak, z takim rycerzem średniowiecznym, sprawdzić się, jak to na polu boju wyglądało.
No i pewnie w ten sposób dużo szybciej pewne daty historyczne te dzieciaki zapamiętały. Mnóstwo zajęć w tych wszystkich szkołach, a to wszystko, proszę Państwa, właśnie dzięki środkom unijnym i warto o tym pamiętać. Bardzo Wam dziękuję, ponieważ